Mówiliśmy o zysku, o przychodach, o tym, że są jakieś tam zdarzenia jednorazowe. Pytanie, czy da się jakoś sprawdzić, czy spółka rzeczywiście zarabia, czy spółka rzeczywiście generuje cash? Oczywiście, że się da. Witam Cię w kolejnej lekcji kursu analizy fundamentalnej, który przygotowuję dla Ciebie razem z firmą XTB. I dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś takim jak rachunek przepływów pieniężnych. Moim zdaniem bardzo ważny aspekt, jeżeli chodzi o właśnie analizę fundamentalną, ze względu na to, że chcemy wiedzieć, czy spółka generuje gotówkę, czy nie. A rachunek przepływów pieniężnych bardzo mocno nam w tym pomaga. Czym w ogóle jest ten rachunek przepływów pieniężnych? W sprawozdaniu finansowym, w raporcie kwartalnym, półrocznym czy rocznym mamy różne rachunki. Mamy na przykład rachunek zysków i strat. No i tam mówi się nam o tym, ile spółka miała przychodu, ile miała zysku. Myślę, że to jest takie oczywiste. Mamy też jeszcze bilans i rachunek przepływów pieniężnych i o tym rachunku sobie dzisiaj porozmawiamy. Rachunek przepływów pieniężnych mówi nam stricte o gotówce i to jest bardzo ważne i do tego sobie później wrócimy, jak będziemy na przykładzie omawiali właśnie ten rachunek przepływów pieniężnych. W każdym razie, jeżeli chodzi o rachunek przepływów pieniężnych, tam są trzy działalności: operacyjna, inwestycyjna i finansowa. Niektórzy mówią, że ta operacyjna jest najbardziej istotna. No rzeczywiście tak się może wydawać, aczkolwiek też trzeba moim zdaniem patrzeć właśnie na te działalności finansowe, inwestycyjne, no bo one też nam trochę mówią o kondycji spółki. Więc po kolei, czym są te trzy działalności? Jest operacyjna, inwestycyjna, finansowa, ale tak naprawdę na czym każda z tych działalności polega. Po kolei, działalność operacyjna, no czyli ta taka najbardziej podstawowa działalność, tak? Czyli czy spółka zarabia pieniądze na tym, na czym powinna. Na przykład mamy spółkę, nie wiem, CCC i ona sprzedaje buty. Więc jeżeli sprzedaje buty, no to na tych butach zarabia, tak? Generuje gotówkę i to będzie właśnie w tej działalności operacyjnej. To jest ta działalność operacyjna, ta podstawowa działalność spółki. Tutaj przedstawiłem takich kilka punktów właśnie o tym, że na tym powinna zarabiać. I rzeczywiście, jeżeli chodzi o tę działalność ogółem, te wszystkie działalności, no to najważniejsze dla nas jest to, żeby ta działalność operacyjna była na plusie. To oznacza, że ze swojej podstawowej działalności, z tego czego ma, spółka robi gotówkę. Z tego, czego powinna robić gotówkę, rzeczywiście tą gotówkę robi, bo jak mówiłem, rachunek przepływów pieniężnych mówi nam stricte o gotówce. No i tutaj rzeczywiście na początku powinniśmy właśnie sprawdzać tą działalność operacyjną, no bo to jest ta podstawowa działalność. Oznacza sprzedaż produktów lub usług, no w zależności od tego, czym się oczywiście spółka zajmuje. No w przypadku tego CCC, no to mamy sprzedaż produktów. Sprzedajemy dużo butów, no to generujemy właśnie na tej sprzedaży butów gotówkę. To nie do końca jest tak, że jeżeli mamy jakiś kwartał albo jakiś rok, w którym te przepływy są ujemne, to od razu musimy z tej spółki wychodzić. Nie. Oczywiście może się zdarzyć jakiś słabszy rok, ale chodzi mi tutaj ogólnie o trend.
Czyli jeżeli spojrzymy na to tak wieloletnio, a zaraz sobie przejdziemy do przykładu, jeżeli spojrzymy na to wieloletnio, ważne, żeby jednak te spółki cały czas tą działalność operacyjną miały na plusie. Jak mówię, może się zdarzyć gorszy rok, gdzie tutaj będzie słabsza ta działalność operacyjna, nawet dużo słabsza albo na minusie, ale ogólny trend widzimy, że jest na dobrym poziomie, więc to powinno nas uspokoić. I też tutaj mówimy o tym, że to świadczy o kondycji spółki, no bo skoro generujemy cash, to mówi nam o generowaniu właśnie gotówki, no to jeżeli generujemy tę gotówkę, to znaczy, że w spółce dzieje się dobrze, więc można powiedzieć, że ta działalność operacyjna mówi nam właśnie o kondycji finansowej spółki. No ale oprócz tej operacyjnej mieliśmy też działalność inwestycyjną i finansową, więc czym są te dwie pozostałe działalności? Jak mówiłem, wiele osób mówi, żebyśmy się głównie skupiali na operacyjnej i rzeczywiście, jak mówię, ta operacyjna jest bardzo ważna, no bo to jest ta podstawowa działalność, ale warto też spojrzeć tak pokrótce na działalności i finansowe, i inwestycyjną. I jeżeli chodzi o tę działalność inwestycyjną, to w skrócie, to jest to, ile spółka przeznacza na inwestycje. No, każda spółka się rozwija, nie wiem, buduje nowe punkty sprzedaży, nowe sklepy. No i to jest właśnie wszystko w działalności inwestycyjnej. Kupuje nowe maszyny, nowe fabryki i tak dalej, i tak dalej. Tam jest też CAPEX, czyli te nakłady inwestycyjne. Spółki bardzo często informują nam o tym, jaki będzie CAPEX, czyli jakie będą nakłady inwestycyjne, ile oni planują zainwestować w przyszłym roku. Oczywiście mogą być jakieś sytuacje, w której to będzie się różniło od tego, ile rzeczywiście zainwestowali. No jak na przykład mamy 2020 rok i też wiele spółek trochę powstrzymało się z tymi inwestycjami, no bo była taka niepewność. Nie wiadomo, co będzie w przyszłości, więc tutaj wiele spółek zapowiadało jakiś tam CAPEX, a się okazało, że ten CAPEX był na poziomie minus 30 czy minus 40%, czyli 40% niższy niż zakładali. To nie jest nic złe, jeżeli jest rzeczywiście taka fundamentalna, można powiedzieć tutaj przesłanka do tego, żeby coś tutaj zmienić. W każdym razie pamiętajmy, że w tych nakładach inwestycyjnych jest właśnie ten CAPEX. No i może nas też ostrzec przed bankrutem. To jest dosyć istotna informacja i dlatego ja lubię patrzeć na tę działalność inwestycyjną, no bo tutaj możemy widzieć, czy spółka czasem nie wyprzedaje majątku. Jak mówiłem, zaraz sobie przejdziemy do przykładu i to się wszystko myślę, że rozjaśni, ale bardzo ważne właśnie jest to, że w działalności inwestycyjnej możemy coś takiego zobaczyć, czy spółka na przykład nie ma problemów finansowych i nie musi w tym momencie tego majątku wyprzedawać, więc dla mnie ta działalność inwestycyjna też jest bardzo ważna. Oczywiście najpierw zawsze patrzę na tę działalność operacyjną, no bo chcę wiedzieć, czy spółka zarabia na tym, na czym powinna, ale też patrzę na działalność inwestycyjną, jak to wygląda. No i jeszcze mamy działalność finansową, czyli tą trzecią działalność. No i tu już mówimy o tej właśnie stronie finansowej spółki, czyli tam mamy do czynienia na przykład z emisją akcji, emisją obligacji. Tam będzie, właśnie w tym punkcie będą pieniądze z tej emisji akcji, emisji obligacji, spłaty obligacji, dywidendy w jedną czy w drugą stronę, czyli jeżeli spółka wypłaca dywidendy, to będzie, jeżeli z kolei jest na przykład cała grupa kapitałowa i spółka otrzymuje od kogoś dywidendę, to to też tam będzie. No i mówi nam o tym też, czy spółka spłaca zadłużenie, bo tam są różnego rodzaju kredyty, pożyczki, też leasingi, więc tutaj wiemy, czy spółka spłaca zadłużenie, czy spółka zadłużenia nie spłaca. No i jak tak naprawdę interpretować właśnie te przepływy pieniężne? No najlepiej sobie zobaczymy to na przykładzie. Jeżeli chodzi o ten przykład, no to niech będzie spółka Dino, no bo spółkę Dino wszyscy znamy i tak naprawdę w wcześniejszych odcinkach właśnie o Dino sobie mówiliśmy. Mamy coś takiego jak właśnie raport przepływów pieniężnych. Jak my mamy go analizować? Widzimy, że mamy tę działalność operacyjną, inwestycyjną, tu jest między innymi właśnie ten CAPEX, i finansową. I teraz bardzo ważna rzecz, żeby każdy zrozumiał. Przepływy pieniężne mówią nam stricte o gotówce. Więc jeżeli mamy sytuację, gdzie przepływy są na plusie, znaczy, że spółka z danej działalności generuje pieniądze. Jeżeli na minusie, to znaczy, że z danej działalności nie generuje pieniędzy, wydaje na daną działalność. To jest bardzo ważne, że przepływy pieniężne mówią nam stricte o gotówce. Dlaczego to jest ważne? No bo tak, jeżeli mamy działalność operacyjną, widzimy, że na przykład Dino ma cały czas ją na plusie, czyli po prostu zarabia na tym, na czym ma zarabiać. I teraz jeżeli chodzi o działalność inwestycyjną, i ona jest bardzo mocno na minusie. Co to oznacza? To oznacza, że spółka inwestuje. Dlatego, że jeżeli inwestuje, jeżeli powiedzmy kupuje nową ziemię i buduje tam nowy sklep, w przypadku Dino właśnie tak to się odbywa, no to wtedy ta działalność będzie na minusie, bo ona wydaje pieniądze na nową inwestycję. A przepływy pieniężne mówią nam stricte o gotówce, stricte o pieniądzach, więc skoro wydajemy pieniądze, to będzie na minusie. Więc tak naprawdę, no, biorąc pod uwagę to, że chcemy, żeby nasza spółka się rozwijała, no to jest to korzystne, że w przepływach pieniężnych z działalności inwestycyjnej jest tutaj minus, bo to oznacza, że spółka się rozwija, że spółka wydaje pieniądze na rozwój, na inwestycje. Więc tutaj raczej lepszy taki moim zdaniem scenariusz jest taki, że ta działalność inwestycyjna jest na minusie. A jeżeli chodzi o działalność finansową, no tutaj nie da się jednoznacznie tego stwierdzić, ze względu na to, że teraz tak, jeżeli spółka bierze kredyt, bierze na przykład jakąś pożyczkę w tym momencie, to ta działalność będzie na plusie. Jeżeli z kolei spłaca ten kredyt, czyli ma kredyt i w tym kwartale nie wzięło żadnego, ale spłaca, no to będzie na minusie. Nie jestem takim fanem tego, żeby powiedzieć, że tu musi być jednoznacznie plus albo jednoznacznie minus. Często się właśnie mówi, że tu musi być jednoznacznie minus. No nie do końca, no bo spółka może od czasu do czasu wziąć pożyczkę i jeżeli jest taka finansowo stabilna i tutaj nic złego się nie stanie, jeżeli ta działalność będzie raz na jakiś czas na plusie. Tak samo spółka może wypuścić obligacje, no i właśnie przez to tutaj też będzie na plusie, no bo jeżeli wypuszcza obligacje, no to Inne podmioty dają jej pieniądze, tak? No bo wypuszcza obligacje i ktoś kupuje te obligacje, czyli daje spółce pieniądze, więc jeżeli spółka wypuszcza obligacje, no to ta działalność też będzie na plusie, bo jak mówiłem, tutaj mówimy stricte o cashu. Jeżeli spółka bierze pożyczkę, to to będzie na plusie, bo ma więcej gotówki w tym momencie, więc w ten sposób trzeba analizować raport przepływów pieniężnych i to jest właśnie bardzo istotne, żeby każdy zrozumiał. Tu mówi nam stricte o gotówce. Jeżeli zarabiamy na działalności operacyjnej, mamy plus. Jeżeli w tym momencie inwestujemy, mamy minus. I tutaj, jeżeli chodzi o tę prezentację, no to w działalności inwestycyjnej mówiłem o tym, że może nas ostrzec przed bankrutem, wyprzedaż majątku. No i właśnie, gdybyśmy tę działalność inwestycyjną od wielu, wielu lat mieli na plusie, to może nas ostrzec przed tym, że zaraz, zaraz, spółka nie dość, że nie inwestuje, to jeszcze możliwe, że wyprzedaje swój majątek. Bo jeżeli mamy fabrykę i ją sprzedamy, no to otrzymamy jakąś gotówkę za tę fabrykę, więc działalność inwestycyjna będzie wtedy na plusie. No ale to nie jest dla nas korzystne, no bo spółka wyprzedaje majątek. Więc jeżeli mamy od dłuższego czasu sytuację, gdzie ta działalność inwestycyjna jest na plusie, no to możemy się zastanowić, czy czasem spółka nie wyprzedaje majątku właśnie po to, żeby ratować się przed bankructwem. Więc tutaj warto zwracać na to uwagę. I tutaj jeszcze jedna taka, myślę, że bardzo istotna dygresja. To, co dzisiaj mówię, ma zastosowanie w większości spółek, ale nie w instytucjach finansowych. Jeżeli mówimy o bankach, o jakichś spółkach, które działają na rynku wierzytelności, tamte przepływy operacyjne mogą być zupełnie inne, więc do tej branży, no niestety, ale tutaj jeżeli chodzi o przepływy pieniężne, to co dzisiaj mówię się nie zalicza, ze względu na to, że tam się troszeczkę inaczej patrzy na stricte na gotówkę. No w banku inaczej troszeczkę się patrzy na gotówkę niż w każdym innym no typowym przedsiębiorstwie. Więc tutaj jakby można powiedzieć, że pomijamy firmy windykacyjne, pomijamy tutaj troszeczkę banki, tamte przepływy pieniężne mogą wyglądać inaczej. Ogólnie jeżeli chodzi o taki zwykłe, typowe przedsiębiorstwo, no to zazwyczaj chcemy, żeby zarabiało z działalności operacyjnej, żeby inwestowało, czyli tu był minus, a tutaj no już różnie w zależności od tego, jaki jest aktualny stan spółki. No i na końcu on mówi tam nam o tym, o przepływach pieniężnych razem, czyli można powiedzieć, sumujemy to wszystko i patrzymy, czy spółka rzeczywiście generuje cash, czy nie. Generuje cash z działalności operacyjnej, ale możemy zobaczyć, że na przykład jeżeli chodzi o przepływy pieniężne razem, no to też spółka łącznie generuje cash, czyli zarabia pieniądze z tego, czego ma zarabiać, inwestuje, ale jeżeli chodzi o te inwestycje, one nie są jakoś przeszarżowane, nie są, nie wiem, 5 czy 10 razy większe niż to, co zarabia i od czasu do czasu bierze jakąś pożyczkę, wypuszcza jakieś obligacje. Więc tutaj widzimy, że ogólnie te przepływy pieniężne razem są na plusie. Ostatnio są na minusie. Spowodowane to jest tym, że spółka bardzo mocno przyspieszyła z rozwojem. I teraz pytanie, Przyspieszyliśmy z rozwojem, czyli wydajemy więcej jeszcze na inwestycje. Widzimy, że w tym momencie spłacamy bardziej pożyczkę niż ją bierzemy, więc pytanie teraz, czy spółka to wytrzyma, czy spółka będzie w stanie się rozwijać szybciej niż zarabia, no to tutaj też zazwyczaj musimy popatrzeć na przykład na bilans, gdzie jest powiedziane, co spółka ma, a co spółka ma mieć, no bo tam w bilansie są aktywa, no tak naprawdę to, co spółka ma, ale też można powiedzieć to, co spółka ma mieć, bo są też należności, między innymi o tym w innym odcinku. W każdym razie widzimy, że jeżeli chodzi o środki pieniężne, no to jest 80 milionów, nie ma zbyt, zbyt dużo tych środków pieniężnych, widzimy, że tutaj było więcej. Ale patrząc na kapitał zapasowy, to jest też coś bardzo istotnego, kapitał zapasowy, no tam jest prawie 3 miliardy złotych. Czyli 3 miliardy złotych spółka ma, można powiedzieć, na czarną godzinę, z tym, że no nie do końca, bo kapitał zapasowy musi być w spółce. To jeżeli mamy spółkę akcyjną, no to musi być jakiś określony ten kapitał zapasowy, ale widzimy, że ten kapitał zapasowy jest naprawdę bardzo duży, więc możemy brać z niego pieniądze. Tutaj absolutnie w przypadku Dino nie ma mowy o żadnym bankructwie, o tym, że spółka przeszarżuje z inwestycjami, bo spółka po prostu jest bardzo mocno zabezpieczona finansowo. Ważne jest, żebyś pamiętał, że jeżeli patrzymy na te przepływy pieniężne, no to patrzymy też razem z innymi rachunkami, czyli z rachunkiem zysków i strat, z bilansem na to też patrzymy, więc tutaj też o tym trzeba pamiętać, jeżeli analizujemy właśnie takie przepływy pieniężne, więc patrzymy tutaj na działalność operacyjną, inwestycyjną i finansową, patrzymy też, jak to jest, jeżeli chodzi o te przepływy pieniężne razem, no i oczywiście porównujemy to, czy to z bilansem, czy to z rachunkiem zysków i strat. O bilansie też na pewno będę w tym kursie mówił. No i jeżeli chodzi o ten rachunek przepływów pieniężnych, no to dzięki niemu widzimy, czy rzeczywiście spółka generuje gotówkę. Czy mamy sytuację, w której właśnie spółka zarabia na tym, na czym ma zarabiać, no i czy ta gotówka na końcu jest w spółce, no bo w przypadku, kiedy patrzymy tylko na zysk netto, pamiętajmy, tam czasem mogą być zdarzenia jednorazowe. On nam o wszystkim nie mówi. Przepływy pieniężne też, ale jeżeli zanalizujemy i właśnie zysk netto i ten rachunek zysków strat i rachunek przepływów pieniężnych, to mamy taki pełniejszy obraz, jeżeli chodzi o całą spółkę, więc ja Ci właśnie polecam na to, żebyś też patrzył na cash flow, czyli na te przepływy pieniężne. To jest moim zdaniem bardzo istotny, często pomijany i to moim zdaniem niesłusznie raport, bo on naprawdę może nam dużo powiedzieć o takiej stricte kondycji gotówkowej, jeżeli chodzi o spółkę, no bo my chcemy, żeby nasza spółka generowała pieniądze i o to tutaj chodzi. Rachunek przepływów pieniężnych nam w dużej mierze właśnie o tym mówi. No i warto właśnie porównywać ten raport z bilansem, z zyskiem, więc tutaj jeżeli chodzi o spółkę, na to warto zwracać uwagę. Więc jeżeli chodzi o to, czy spółka rzeczywiście zarabia, no to najlepszym sposobem na sprawdzenie, czy spółka rzeczywiście zarabia, jest to, żebyśmy spojrzeli na zysk, spojrzeli na bilans, ale też spojrzeli właśnie na rachunek przepływów pieniężnych, który mówi nam tak generalnie właśnie o gotówce. Więc to jest raport, który jest często pomijany, ale moim zdaniem niesłusznie.
Powiedz mi, co Ty myślisz o tym raporcie, czy ogólnie patrzysz na raport przepływów pieniężnych, czy jednak analizujesz tylko ten zysków i strat. Jak mówię, moim zdaniem jest to dosyć istotny raport, nawet można powiedzieć bardzo istotny, ale napisz mi, jakie jest Twoje zdanie na ten temat. A ja za dzisiaj Ci bardzo dziękuję, standardowo życzę samych zysków, no i trzymaj się do następnego, cześć.